Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Astylla się kłania. Dziś wizja na kwiecień, maj i czerwiec. Słuchajcie, zbliżają się te miesiące. Pamiętajcie, że ja zawsze robię na trzy miesiące takie ogólne, prawda, czytanie, wizję, co się wydarzy w polityce, w gospodarce, na świecie, karty rady, energia głównie tych miesięcy również dla nas, prawda, jak to się poukłada, no bo przecież to jest ważna sprawa. E, tutaj sobie jeszcze, słuchajcie, poprawiam coś. <laughs> Nie gniewajcie się. E, no co, zobaczymy, słuchajcie. <clears throat> To będą może karty rady, a tutaj zrobimy właśnie tymi kartami ogólną wróżbę, także te na chwilę sobie odłożymy. I co? Pamiętajcie, że możecie zadawać swoje pytania prywatne po piętnaście złotych na filmik publiczny. Również pamiętajcie, że przekazy robię e, światowe, czyli wasze pytania o polityce, o tym, co się dzieje na świecie. E, możecie też zadawać pytania duchowe, tajemnicze. E, również odpowiadam na nie. Poza tym nagrywam horoskopy tygodniowe, miesięczne, roczne, różne przepowiednie, także zobaczymy, co nam przyniesie kwiecień, maj i czerwiec. To jest ciekawe, dużo ciekawych rzeczy dzieje się na świecie, także oglądajcie, komentujcie, subskrybujcie i pamiętajcie, że na co dzień też jest, jestem wróżką. Wróżę, robię oczyszczenia energetyczne, rytuały, świecy, także wszystko, co chcecie. A ja zaczynam. Zacznijmy może od energii kwietnia, maja i czerwca. Czyli jaka będzie energia kwietnia dla nas, Polaków? Maj, czerwiec. Teraz sprawdźmy, co wydarzy się ważnego dla Polaków. W kwietniu, co ważnego dla Polaków się wydarzy? W maju i czerwcu. Co wydarzy się ważnego w polityce Polski? W kwietniu, w maju W czerwcu. Co wydarzy się ważnego w gospodarce Polski? W kwietniu, w maju, w czerwcu. Również zobaczymy sobie, co wydarzy się ogólnie ważnego na świecie również, no bo wiadomo, świat, teraz świat opanował wielki Donald. Hmm, zobaczymy, co on tam jeszcze wymyśli. Co wydarzy się ważnego na świecie, co będzie też związane z nami, prawda, czyli z Polską, jakieś takie powiązania, czyli w kwietniu, w maju i w czerwcu. Okej. Karty rady jeszcze sobie zobaczymy, co karty nam poradzą. I tak samo, co karty nam poradzą w kwietniu. Oho, w kwietniu, w maju, no i w czerwcu oczywiście. I będziemy sobie sprawdzać i omawiać, co to nas spotka. Słuchajcie, no jest bardzo dziwnie teraz, można powiedzieć. Nieprzewidywalny człowiek rządzi światem. Bardzo się rozkręcił. Co to dla nas będzie oznaczało? Czy rzeczywiście Europa zostanie sama? Hmm, to jeszcze się rozstrzyga cały czas, ale nas obchodzi kwiecień, maj i czerwiec. Czyli zaczynamy od kwietnia. Zobaczmy sobie energię kwietnia. Trójka monet. No jest to bardzo dobra energia, dlatego że trójka monet mówi o tym, że coś rusza do przodu, że mamy dobre układy, stosunki, że ktoś, ktoś nas podziwia za pracowitość, za ambicje, czyli jest to energia ogólnie ruszenia do przodu. Możliwe, że ruszenia po prostu firm, tak, bo wiadomo, że jakieś te zimowe miesiące to zawsze jakieś takie przestoje, zastoje, prawda? Ogólnie jesteśmy na początku drogi i możemy być z czegoś zadowoleni, czyli energia jest dosyć pozytywna, tak? No dobra, ale zobaczmy, co wydarzy się ważnego dla Polaków.
No powiem Wam tak, wychodzimy pomału z jakichś mocnych trudności, ale dalej one są, ograniczenia się pokazują, jednak spełnienie się czegoś, spełnienie się, zadowolenie jakieś pomału przychodzi. Możliwe, że po prostu będziemy wychodzić właśnie z jakiejś pułapki. Pułapka, hmm, pułapki to mogą być różne, prawda, bo ósemka mieczy to sami sobie nieraz tworzymy jakieś problemy, z których trudno nam jest wyjść. No i tutaj jednak wyjście jest z jakiejś sytuacji, czyli znowu jakiś powiew pozytywności dla nas, że będziemy mogli spełniać się w czymś, że będziemy bardziej zadowoleni, chociaż dalej ograniczeni w jakimś stopniu. Ograniczenia mogą przychodzić jakby z, wiadomo, z jakby z innych krajów, tak, no wiadomo, kto nas teraz ogranicza, tak. No jest U S A niestety czarnym koniem teraz i, i, i dlatego też może nas to ograniczać w jakichś ruchach, nawet nas Polaków, tak, no bo na przykład, nie wiem, niektórzy sprowadzali auta ze Stanów albo coś i teraz jest niestety to wszystko jakieś takie ograniczone, albo eksportował dużo e, rzeczy do Ameryki, a tu niestety jest problem. Ósemka mieczy to są też trudne relacje, bo jest to utkwienie w relacji, która jest więzieniem. Czy my tkwimy w takiej relacji z naszym państwem? Na pewno tak. <laughs> Musimy płacić podatki, wszystko się tak jakby kręci dalej przy tych ograniczeniach, ale na szczęście cieszyć się będzie też z czegoś. Coś nas bardzo ucieszy, zadowoli. Co wydarzy się ważnego w polskiej polityce? Co tu się wydarzy ważnego w polskiej polityce? Mamy kartę maga, dwójkę kielichów i piątkę monet. Jest tu jakiś problem, może być jakaś strata. No, straty mogą być, prawda? Będą mieli się w jakimś, w jakiejś, może tu jest ustawa pokazana, może ruszenie jakieś do przodu, będą chcieli się dogadać, ale się nie dogadają, prawda? Też mogą na jaw wychodzić jakieś straty, które, które są z winy polityków, prawda? Piątka monet jednak to jest bida z nędzą i jednak to są straty, które ktoś po prostu zrobił, tak? Także mogą wychodzić na jaw różne afery, ale dalej jest ta manipulacja. No polityka jest ogólnie w sobie sama manipulacją, więc cóż.
Co wydarzy się w gospodarce Polski? Dwójka monet, jest też siódemka monet, prawda? Chociaż dalej jeszcze się obawiamy, że te podwyżki będą, że coś tutaj rzeczywiście będzie nas dalej gnębić. Jednak sytuacja trochę tak hamuje, tak? Możliwe, że pewne rzeczy są ograniczone, zamknięte, no wiecie, jak, bo jak z tym prądem, tak? Oni odmrażają, zamrażają, czy z gazem, czy z jakimiś problemami, które ma, no wiadomo, się ma z bankami, tak? No wiadomo, bank to nie jest jakaś instytucja charytatywna. Teraz politycy jakby zganiają pewne sprawy na banki, prawda? Że to przez banki. Banki znowu mówią, że to przez inflację, przez stopy procentowe właściwie. I tak to się kręci, słuchajcie, wokół jednej osi. No cóż, myślę, że będzie lekka poprawa, bo po prostu się ruszy coś, jakby jest podwójność, prawda? Coś podwójnie rusza się do przodu, ale dalej boimy się o naszą przyszłość, dalej jednak, e, słuchajcie, e, ciężko pracujemy e, i obawiamy się, chociaż jest w zatrzymaniu te podwyżki lub jakieś tam inne rzeczy. Dobrze, no to zobaczmy sobie teraz może, co wydarzy się dla nas ważnego na świecie, bardziej związanego właśnie z Polską. Jest tu podpisana jakaś duża umowa, słuchajcie. Możliwe, że to jest właśnie związane Ukraina, czy Rosja, czy U S A. Oni tutaj teraz jakby mają wpływ na nasze polskie życie, dla nas Polaków, dla Polski, dla ekonomii, dla wszystkiego. Jest tutaj podpisane, coś podpisywane, prawda? Karta Sprawiedliwości, ona też mówi o karmie, prawda? Uważaj, co robisz, bo do ciebie wróci. Także nic tutaj nie ma żadnej na wy, żebyśmy się nie bali, czyli kwiecień bardziej związany jest z pracą. No ale co karty radzą? Żeby się nie załamywać, tak? Nie poddawać przede wszystkim, nawet jak będzie bardzo źle, albo nawet jak będą jakieś problemy, będą tylko krótkotrwałe, tak? Żeby nie, nie martwić, nie martwcie się na zapas, tak? Karta głupca jednak mówi, że pewne też informacje, które usłyszycie, też mogą być nie do końca prawdziwe, tak? No wiadomo, my słuchamy mm, różnych tutaj w internecie, czy w telewizji, czy, czy wiadomo w różnych tutaj mediach i też dużo rzeczy bierzemy na poważnie. Tu może bardziej głupiec mówi, nie bierz tak życia na poważnie, Jeszcze będzie lepiej, jeszcze zacznie się coś nowego. Okej, no, czyli kwiecień, może być maj. Energia na maj dla nas. Zobaczymy, co to jest. Łe. No, giermek mieczy, giermek mieczy jest niepewny, prawda? Emocjonalnie przede wszystkim. To są różnie, również właśnie takie, no, takie kąśliwe uwagi, niedopowiedzenia. Może być to też nauka, prawda? Bo to jest energia jednak, że zaczynamy coś poznawać, ale to jest taki pierwszy etap. Dopiero, jak to się mówi, szkoły, czyli pierwsza klasa. <laughs> No jest to energia troszeczkę dla nas może nie do końca dobra, bo może nam wnosić jakiegoś nieodpowiedzialnego człowieka, kogoś, kto no, poprzez swoje słowa może nam zagrozić w jakiś sposób, tak? No zobaczymy, co dalej, bo to jest interesujące. Zobaczmy, co wydarzy się ważnego dla Polaków. No powiem Wam, dla Polaków karta siły, rydwan, nie jest tu wszystko w porządku, jakby zaczynamy rządzić sobą, zaczynamy bardziej być roszczeniowi może, ale też wzmacniamy się i też jest zadowolenie, tak? No więcej może będzie tu ruszenia z pracą, prawda, z firmami, no wiadomo, ale też zaczynają się podróże, także bardzo fajnie, no dla nas Polaków nie jest źle. Ale co wydarzy się ważnego w polityce? Proszę bardzo, bardzo, no wiadomo, zbliżają się pomału wybory prezydenckie. Jest trzech bardzo silnych, można powiedzieć, kandydatów, aż trzech. I tutaj, no wiadomo, może coś być, że jeden się z nich wybije bardziej o ciemnych włosach. Coś takiego powie, czy coś takiego będzie mówił, że ludziom się to spodoba. Także kochani, w polityce może być lepiej, bo jest po prostu również takie, e, taka dobra, zaczyna się dobra jakaś współpraca na jakimś poziomie. Co wydarzy się ważnego w gospodarce Polski? Patrzcie, rycerz monet, czyli idzie coś do przodu, rozwija się, pracujemy, jesteśmy zaangażowani, poprawa, poprawa, może wzmocnienie złotówki jeszcze, a może po prostu poprawa dla nas, no, szybciej pracę znajdziecie, lepiej zarobicie, także jest lepiej. Co wydarzy się ważnego na świecie? No właśnie, pogodzenie. O, może tu być nawet pokój, słuchajcie, duża radość. Duża radość która rzeczywiście przy, wpływa na nas też, na nasz kraj, ale może to być właśnie, bo tu jest jakby, słuchajcie, jakby tak była prywatna osoba, no to jest wesele, pogodzenie, miłość i ciąża, prawda? Coś nowego się urodzi bardzo do, dobrego dla świata, tak? Miejmy nadzieję, że to już będzie pokój em, między Rosją a Ukrainą, prawda? Ten maj. E, jaka rada? Spełniajcie swoje marzenia. E, bardziej wychódźcie do ludzi, rozmawiajcie, więcej pracujcie, no i tak dużo pracujemy. I nie martwcie się tak. E, emocjonalnie, Polacy emocjonalnie właśnie i dlatego ten e, na początku ta taka sła, tak słaba energia tego e, giermka mieczy, który również może mówić o takim marudzeniu właściwie. My jesteśmy marudy. Przestańmy marudzić, bo w, właściwie maj będzie bardzo dobrym miesiącem. Dobrze, zobaczmy czerwiec. Pomału, słuchajcie, lato się zaczyna. Wow, rycerz buław. Rycerz buław idzie do przodu jak burza. Rycerz buław jest bardzo szybki, dynamiczny, przedsiębiorczy, słuchajcie. I cóż, myślę, że to jest dobra energia dla Polski. Dlaczego? <clears throat> Jest to chęć czegoś nowego tworzenia, prawda? Tworzymy coś, patrzymy w przyszłość, podróżujemy, dobre kontakty też, siła, bardzo pozytywna energia. Mm. Okej, także tutaj myślę, że będzie już ciepło. Może to oznaczać ciepłą pogodę, słuchajcie. A tu w maju może oznaczać deszczową. No właśnie, a tu ta energia jaka była. Tu w kwietniu dosyć taka pogoda zmienna może być. No, ale tak jeszcze popatrzmy właśnie na, na tę energię. To rzeczywiście w czerwcu rycerz buław może mówić o, o ciepełku. Co wydarzy się ważnego dla Polaków w czerwcu? Powiem tak, arcykapłanka może mówić, że wyjdą na jaw jakieś tajemnice, dosyć obciążające, możliwe, że polityków, prawda? Czyli coś znowu, jakieś afery bardziej związane z finansami, z jakimiś firmami, ale ogólnie myślę, że ta dziewiątka monet, no cóż, powstrzyma, powstrzyma nas od osądów. <laughs> Czy nas ktoś może powstrzymać od osądów?
Ale coś też jest takiego przyjemnego, prawda? Może życie jest przyjemniejsze, bo jest piękniejsza pogoda, a może po prostu my czujemy, bo też dziewiątka monet to jest takie zadowolenie, że jestem tu, że jestem w tym kraju, że no nieraz jest tak, że po prostu jest gdzieś bezpieczniej, tak? Niż gdziekolwiek indziej na świecie. No a zobaczmy, co ważnego wydarzy się w polityce. Wow, równowaga, słuchajcie, następuje jakiś przełom, równowaga i pogodzenie się. No niesamowite to jest, ale też bardzo ciekawe, dlatego że widać, że niektórzy po prostu godzą się z tym, co jest w polityce. No właśnie, tu wyjdą jakieś afery, no i po prostu może rzeczywiście e, politycy zaczną zachowywać się trochę lepiej. <laughs> Szczególnie w czerwcu, jak już są naszykowani, że będą mieli wakacje. Co wydarzy się w gospodarce Polski? Uuu, powiem tak, tu już są jakieś lekkie zaburzenia. Polska idzie szybko do przodu, ale mamy bardzo dużo wydatków. Możliwe, że dużo, no kurczę, ci, ci uchodźcy, wiecie, mi się nie podoba, że ktoś do nas przyjedzie i będziemy musieli im płacić. No wiadomo, to nasi goście prosto z pola bojowego do nas. Hmm, duże wydatki na jakichś bardzo, bardzo smutnych ludzi. To możliwe, że na nich. Hmm, no i co, kochani? No takie życie, słuchajcie, co tu zrobić? O, ale na świecie coś walnie i palnie, słuchajcie, co będzie miało znaczenie w przyszłości na, na nas. Jakiś kraj robi zawieruchę i to jest bardzo duży kraj. Myślę, że cesarzowa to jest Ameryka, że to jest jednak od nich przychodzi jakiś duży problem, impas. Od nich przychodzi jakieś niedobre walnięcie, słuchajcie. To jest tak, że coś na nas spływa po prostu niespodziewanie. Wszystko jest, toczy się, my jesteśmy zadowoleni. No dobra, trochę wiadomo, więcej trzeba płacić na imigrantów czy na jakichś gości, ale tutaj coś się wydarzy. Hmm, znowu coś się wydarzy. Znowu ktoś coś powie, co może w nas wywoływać jakiś lekki dreszczyk emocji albo grozy. Dziwna pułapka, dziwna sprawa. Może to być w Ameryce, słuchajcie, ale może to być też, no właśnie, bo tam się szykują jakieś jeszcze inne W. Nie będę mówić głośno.
Ale kartę rady. Jesteście bezpieczni, możecie podróżować, możecie żyć, możecie cieszyć się tym życiem. I jeszcze się nie martwcie, to na pewno, słuchajcie, odsuwajcie jak najdalej od siebie wszystkie problemy. Trochę, wiecie, szóstka, szóstka mieczy może mówić, zamiatajcie na razie to pod dywan. Także kochani, no tak to będzie wszystko wyglądać. Wiecie, no na szczęście dla nas nie ma tu jeszcze jakichś gorszących bardzo spraw. E, wiadomo, czym bliżej lata, tym bardziej każdy myśli o wakacjach, o odpoczynku, o tym, żeby spędzić miło czas, żeby uprawiać sport na przykład. Ja wracam na rower, bo oczywiście ja kocham rower, prawda? Ale jest dużo takich osób, co po prostu jeżdżą na rowerze dla sportu i dla uciechy, tak? Bo jest to jakieś, słuchajcie, endorfiny w nas wzrastają i my się tak cieszymy, to znaczy ja się cieszę, może nie wszyscy, ale po prostu we mnie to wzbudza takie emocje szczęścia, prawda? Jak jadę na rowerze szybko, jak wicher, <laughs> będzie, będziemy pływać, będziemy się grillować, <laughs> słuchajcie. No siebie nie, ale na pewno są ludzie, którzy lubią na przykład tam grilla, czy pamiętajcie, że nie do końca jest to zdrowe jedzenie, musimy się odżywiać zdrowo, musimy dbać o siebie, musimy dbać o siebie też nawzajem, słuchajcie. Dobrze się do siebie zwracać, nie kłócić się, cieszyć się tym życiem. Każdego dnia powinniśmy wchodzić w to życie z uśmiechem. Nawet jak dzieją się, wiadomo, na zewnątrz różne dziwne sprawy, my musimy być dla siebie dobrzy, dla innych i po prostu szukać w sobie szczęścia i szukać w sobie właśnie uśmiechu. Ten uśmiech dużo daje na co dzień, dlatego wszystkiego dobrego dla Was życzę. No i oczywiście niech magia będzie z Wami. Do usłyszenia. Pa, pa!